Witajcie, kochani, na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co on, ona zamierza. Pomyślcie o osobie, która Was nurtuje, jaka jest relacja i jaki jest plan tej osoby w stosunku do Was. I zaczynamy. Bardzo się cieszę, że jest nas coraz więcej. Serdecznie zapraszam osoby, które już z nami są od jakiegoś czasu albo od niedawna. Serdecznie pozdrawiam, bardzo dziękuję za obecność, za subskrypcję, za lajkowanie. Osoby, które są pierwszy raz bądź powracają, ale jeszcze nie miały okazji zasubskrybować, zachęcam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło, a przy okazji będziemy mogli być w kontakcie. No i zaczynamy. Mamy tutaj karty tarota, karty wyroczni, karty Louise Hay, Potęga Myśli, nasz ciasteczkowy sklepik z ciętą ripostą. <laughs> Mamy karty wspierającego nas wszechświata, mamy karty wyroczni i przewodnika duchowego, karty jak siebie wspierać i jak siebie, jak sobie pomóc w, w wielu sytuacjach oraz karty mudr, czyli jogi dłoni, czyli układów dłoni, które bardzo dobrze oddziałują na cały organizm, na, na wszystkie obszary organizmu, i duchową, i psychiczną, i fizyczną. Także zapraszam na koniec, będziemy mogli sobie taką mudrę ułożyć i skorzystać dzięki temu z mądrości Dalekiego Wschodu i wielu tysięcy lat wiedzy tamtejszych mędrców. Dobrze, a teraz zaczynamy. Mam nadzieję, że już pomyśleliście, od kogo chcielibyście dostać jakiś przekaz w kwestii czego, co zamierza w stosunku do Was. Oczyszczamy karty. Te na razie odłożę, to są karty do, do pytania w razie czego, a to jest nasza główna talia. Dobrze. Jeszcze raz oczyszczę. Karty są potasowane, przekładam i jak już pomyśleliście o danej osobie, to zaczynamy.
Dobrze. No to w takim razie energia ogólna tej zamierzeń tej, tej osoby w stosunku do Was. No proszę, cesarzowa, tutaj to już nie przelewki. Cesarzowa, no może, może wszystko. <laughs> Tak, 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 ta osoba planuje działanie w stosunku do Was. Planuje z Wami realizację, no przynajmniej energia ogólna jest realizacji z Tobą wszelkich marzeń i wszelkich jej marzeń związanych z drugą osobą, ze związkiem. Także również nie tylko w obszarze relacji między dwojgiem ludzi, ale również w obszarze realizacji tej planów tej osoby ogólnie życiowych z, z myślą o tobie. Także ta osoba odczuwa w relacji z tobą obfitość i naprawdę wszelkie dobro, jak również być może planuje, no nie ukrywajmy, no rodzinę, dzieci i dalszy rozwój pokoleń. <laughs> Także wszystko jest możliwe. Również przyciąganie erotyczne i radość z bycia sobą przy tobie. Czego będzie mniej w relacji między wami i w, w związku z zamierzeniami tej osoby w stosunku do ciebie? Mniej będzie energii czterech monet, czterech pentakli, czyli takiej energii mm, oszczędzania kwestii materialnych, takiego troszeczkę zaciskania pasa, przemyśleń i takiego bardzo dokładnego planowania wydatków i konsekwentnego rozdzielania co na co i no troszeczkę zaciskania pasa, ale nie tylko ze względów finansowych, ale również tak ogólnie materialnych, takiego oszczędzania czasu i w związku z tym również troszeczkę emocji. Będzie to również mniej wpływało na wasze, twoje czy między wami na kwestie biznesowe. Myślę, że to dobrze. Czego będzie więcej? No proszę, więcej w tej, w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie będzie przemiany, takiej prawdziwej przemiany, transformacji, która pojawi się i zmieni wszystko w, w zachowaniu tej osoby w stosunku do ciebie. To może być naprawdę, patrząc na energię ogólną, bardzo dobra zmiana.
Będzie to taki rodzaj zmiany, jakby przemiana gąsienicy w motyla, czyli przemiana, której się już nie da cofnąć, tak? Przemiana, która wpłynie, myślę, że w sposób bardzo pozytywny na tą osobę i na ciebie. Również ta osoba zamierza zrobić jakiś poważny, nieodwracalny krok w stosunku do ciebie. Więcej będzie trzech buław. No proszę, będzie bardziej gorąco, będzie więcej planowania długoterminowego, będzie więcej obfitości wynikającej z poprzednich działań i z poprzednich wyborów i będzie również więcej zadowolenia, dumy ze swoich poprzednich, więcej poczucia, że się właśnie dopłynęło do właściwego portu i że się działa, wnosząc bardzo pozytywną, ciepłą, gorącą energię, ale jednocześnie z pewnego rodzaju cierpliwością w obserwacji tego, co będzie dalej. A co będzie trochę tej osobie przeszkadzało? Jacy ludzie mogą tej osobie przeszkadzać? No, widzę tutaj jakąś osobę z trygonu ognia, baran, strzelec, lew, która walczy o swoje, która nie odpuszcza. Więc y, może to być jakaś inna kobieta, która no, próbuje jednak no, nie dać się zepchnąć z miejsca, w którym była. Więc no, na to można zwrócić uwagę, ale sądząc po tym, co tutaj się dzieje, no, no jest to jakby nieduża przeszkoda dla tej osoby w ramach zamierzeń w stosunku do ciebie. A jacy będą pomocni ludzie? No właśnie. Pomocny będzie paź monet, paź pentakli, czyli jakaś bardzo pozytywna osoba, młoda, która dobrze życzy tej osobie i wam, która jest jeszcze na poziomie nauki, być może osoba spod znaku koziorożca, panny i byka. No i ta osoba widzi naprawdę to, że zamiary, to znaczy ta osoba pomocna widzi, że zamiary tej twojej osoby w stosunku do ciebie są naprawdę bardzo dobrym, dobrą szansą dla, dla tej osoby i dla ciebie. Także no, widzę, że tutaj Osoba, o której myślisz, ma przyjaciół, ma osob-, ma wspierające osoby, wspierających ludzi, którzy, którzy widzą, że być może ta transformacja, która ma nastąpić i która w zasadzie mogłaby być trudnością, ale no tylko dlatego, że przejście transformacji, przejście zmiany nie jest zawsze bardzo łatwe i dlatego jest transformacją, wyjdzie na dobre zarówno twojej, tej, tej osobie, o której myślisz, jak i tobie, jak i jej, jej przyjaciołom, czy jego przyjaciołom. No dobrze. A jaka jest rada? Rada jest taka, mamy tutaj pięć monet. Rada jest taka, żebyś nie myślał negatywnie. Ja widzę, że tu sporo się wokół kwestii materialnych też troszkę dzieje, ale nie myśl w sposób negatywny. Tak naprawdę um, karta pięć monet to jest troszeczkę taka karta, w której nie widzisz możliwości, bo siedzisz właśnie na zimnej, kamiennej ławeczce, nie widzisz, że dookoła ciebie tak naprawdę jest pomoc, jest nadzieja i jest wszystko, co dobre, tylko nie chcesz skorzystać z pomocy innych ludzi. Więc y, ja myślę, że pomoc jest dookoła ciebie. Jest budynek, za którym jest ewidentnie, świeci ciepłe światło i wszystko jest, tylko rozejrzyj się. Rozejrzyj się i nie bój się tego, co masz do zrobienia, bo no nic ci nie grozi. To są twoje obawy o z jakiegoś powodu zubożenie. I być może z tego powodu właśnie zaciskasz, zaciskasz pasa, a tutaj do ciebie wszystko przemawia. Do ciebie wszystko przemawia, że będzie dobrze i że nie ma się co martwić. Trzeba myśleć o tym, co w głębi ciebie do ciebie przemawia. Dobrze, no być może to jest ta kobieta właśnie, która troszeczkę walczy o tamtą osobę, o którą pytasz i o jej zamiary. Być może to jest kobieta, która właśnie w jakiś sposób no, powoduje obawy w kwestii zubożenia i zaciskania pasa. No, ale nie martw się, jesteś pod opieką, wokół ciebie są pomocni ludzie, więc wszystko będzie dobrze. Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada ze strony tych kart.
Słońce i gwiazdy. No właśnie, słońce i gwiazdy, które mówią: patrz daleko, spójrz naprawdę szerzej i nie martw się przyziemnymi rzeczami. Słońce i gwiazdy mówią: spójrz na szeroki horyzont. Przyziemne rzeczy materialne są, oczywiście, że są, ale jak spojrzysz szerzej i poczujesz siebie jako osobę duchową, emocjonalną, bogatą, to do, zorientujesz się, że aż tak bardzo nie musisz się kwestiami materialnymi przejmować, bo wtedy wchodzisz w energię braku, strachu, a to są niskie wibracje, niskie energie, które, no, które nie pomagają. Dobrze, a w takim razie co nam na to powie nasz ciasteczkowy sklepik? O, z dużej chmury mały deszcz. No właśnie, z dużej chmury mały deszcz. Nie martw się, nie martw się, masz umiejętności, masz wokół siebie dobrą energię i ten strach tylko obniża twoje wibracje. I wybieraj swoje bitwy mądrze. Być może to dotyczy tego, żeby tej postaci, która no tutaj trochę może utrudniać kwestię, po prostu jej nie atakować i może wygasi się temat sam. Wybieraj swoje bitwy mądrze, nie w każdej bitwie trzeba brać udział i to dzięki, i dzięki temu będzie, gdzie by to położyć, tutaj położę, i dzięki temu więcej energii będziesz mógł wykorzystać w sposób konstruktywny, w sposób bardziej konstruktywny. A co na to powie nasz wspierający nas wszechświat? Zobaczmy, co on nam tutaj podpowie. Prawdziwe wyzdro- wyzdrowienie pojawia się, kiedy daję sobie zgodę, ażeby czuć wszystkie uczucia, które żyją pod spustami mojego pistoletu, tak? Czyli żeby nie odpychać i zdawać sobie em- sprawę z emocji, które, no, jeżeli je uruchamiamy, to one często wybuchają. Jednym słowem, Dać szansę zaistnieć tym emocjom i tym uczuciom i tym wszystkim wrażeniom, które próbujemy stłumić, bo myślimy, że jeżeli to czujemy, to jesteśmy złymi ludźmi. Nie. One są i będą. Po prostu trzeba dać im szansę. I tak jak kiedyś wam, z wami się dzieliłam tym swoim odkryciem, jak to zrobić? I ja robię to w ten sposób i naprawdę to działa, że jeżeli czuję coś, co jest, czuję, że ja nie jestem w stanie zaakceptować tego, tej emocji, tego uczucia, to biorę wdech, myślę, co czuję, tak, jakby ogarniam to, co czuję, nazywam to i przy wydechu wypuszczam tą energię w stronę światła, w stronę wszechświata i tak ja nazywam transformację emocji i nawet tych, których nie chcę zaakceptować. I ona odchodzi. Naprawdę, spróbujcie. Wdech, poczuję, czuję i nazywam to, co czuję i przy wydechu oddaję to w stronę światła, wypuszczam, uwalniam. No, zgodnie z zasadą, że jesteśmy tu po to, żeby doświadczać. Jeżeli doświadczam takiej, a nie innej emocji czy uczucia, oddaję ją w, w ręce w siły, y, która, no, która tak naprawdę chce to przyjąć i chce to poznać. Może mówię trochę tak jakoś chaotycznie i dziwnie, no ale spróbujcie. <laughs> I mi to naprawdę bardzo dużo dało i daje i mam wrażenie, że naprawdę działa. Także ryzykując, że będę <laughs> niezrozumiana, przekazuję Wam tą, tą moją, tą moją wiedzę na ten temat i na temat siebie samej. Dobrze, a w takim razie co na to powie nasz przewodnik duchowy? Dobrze. Ale jesteśmy tu w towarzystwie osób, które rozumieją, wiedzą i czują to, co jest duchowe i co jest energiami, w związku z czym szczerze się z Wami dzielę. A co powie na to? O, proszę bardzo, przewodnik duchowy. I to jest również w związku z tym, o czym wcześniej powiedziałam.
Wymień energię i kształtuj obfitość, ale właśnie wymieniając tą energię, jakby wypuszczając ją, uwalniając emocje i uczucia, które, które w nas są i czasami nie chcemy, żeby były, również jest wymianą energii, przekazywaniem tych emocji dalej. A ten z kolei nasz pan y, handlowiec wymienia energię i kształtuje obfitość, wymieniając energię na pieniądze i pieniądze na energię, ponieważ energia to de facto pieniądze, a pieniądze to energia. Więc to, co dajemy, jest y, zarówno może być energią, jak i pieniędzmi. Więc śmiało wymieniaj energię i kreuj swoją obfitość, bo nawet jeżeli dajesz ciepło, energię pozytywną, to również dajesz naprawdę podwaliny obfitości. A co w takim razie na to powie, powiedzą karty, które podpowiadają, w jaki sposób sobie pomóc i sobie pomagać. Zobaczmy, w jaki sposób sobie pomóc. Proszę bardzo. To jest suwerenność. Jesteś królem swojego życia. Oczywiście. Proszę. Jesteś królem i królową swojego życia. Traktuj siebie jak swoje królestwo. Jak jeżeli jesteś królem i królową, masz swoje królestwo, twoje życie jest twoim królestwem i suwerenność jest rzeczą, o którą nie musisz walczyć, ją po prostu masz. Dobrze, a w takim razie teraz zobaczmy, co nam podpowie afirmacja kart Louise Hay. Wspaniałe afirmacje Louise Hay z, z, z tych kart. Zobaczymy. Takie bardzo wartościowe przekazy. Zobaczmy, co my tu dziś wyciągniemy.
Wszędzie, gdzie jestem, doświadczam miłości. Hmm. Miłość jest wszędzie. Kocham i otrzymuję miłość. Miłość wypełnia moje życie i nie mam trudności z okazywaniem jej innym ludziom. No proszę, dokładnie. To dotyczy również naszego przewodnika duchowego. Wszędzie, gdzie jestem, doświadczam miłości. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się to podoba. Odłożymy to tutaj. No a teraz, kochani, do dzieła. Zobaczmy, co nam podpowie nasza studnia z mudrami. Co my z tej naszej studni z mudrami wyciągniemy dzisiaj? Mam nadzieję, że ze mną układacie mudry. Transformacja. No proszę, transformacja. Zobaczmy. Sztuka zmiany. No bardzo na czasie, prawda? Sztuka zmiany, bo zmiana jest sztuką. Nie jest łatwo się poddać transformacji, ale życie to zmiana. Varhaka mudra. Ta mudra orzeźwia duszę i przywraca harmonię, równowagę oraz spokój. Pamiętaj, aby ramiona znajdowały się w pozycji horyzontalnej. Ręce powinieneś trzymać na wysokości gardła. Dobrze. Jestem tak bystry i pomysłowy, że każdą sytuację potrafię wykorzystać na własny użytek, dopilnowując przy tym, aby wyniknęło z niej jak najwspanialsze dobro dla wszystkich. Hmm. Bardzo mi się podoba to sformułowanie. Varhaka mudra. Sztuka zmiany. No dobrze, no to próbujemy. W takim razie ręce rozcieramy, będziemy trzymać na wysokości gardła. Składamy to w taki sposób i tak.
No, wydaje mi się, że dobrze. I na wysokości gardła. Ja wracam tutaj na ten poziom, żebyście widzieli. A może jeszcze trochę zegniemy. Bardzo ciekawa energia takiego, takiego akceptacji. Właśnie, sztuka zmiany, akceptacja zmiany. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Zostawiam Was z mudrą transformacji, akceptacji zmiany, sztuki zmiany. I do następnego razu. Mm.